Są pytania o dietę przy SIBO, ale myślę, że to jest...
Tu chyba już odpowiedziałam. Oczywiście tutaj dopełnię, oczywiście nieraz są różne podejścia dietetyczne. Nieraz stosowana jest sama dieta lekkostrawna, jednak ona nie jest tak efektywna niż jak w przypadku diety low FODMAP. Nieraz jest dieta stosowana elementarna, ale to jest bardzo, bardzo restrykcyjna dieta, często nie stosowana w ogóle w gabinetach lekarskich, tylko i wyłącznie w szpitalach. Natomiast taka najpowszechniejsza dieta to jest dieta low FODMAP.
Dobrze, mam jeszcze pytanie, czy też prośbę o ustosunkowanie się do tego stwierdzenia o ważnej roli dietetyka, ponieważ chciałbym, żebyśmy uniknęli sytuacji, kiedy pacjenci próbują sami na własną rękę sobie pomóc, a to nie jest przecież takie proste.
No nie jest proste, ze względu na to, że tak jak wspomniałam, trudno jest też zbilansować taką dietę, czyli żeby była odpowiednia ilość wszystkich makroskładników, czyli białka, tłuszczu i węglowodanów, nie mówiąc o mikroskładnikach, czyli wszystkich witaminach i składnikach mineralnych. Dlatego też ważne jest, żebyśmy faktycznie zasięgnęli porady osoby, która się tym zajmuje. To nie musi być od razu rozpisany jadłospis, to mogą być tylko i wyłącznie wskazówki żywieniowe, jak podejść do takiej diety, bo bardzo często idziemy albo w przesadny radykalizm, albo w jedną, albo w drugą stronę, czyli albo stosujemy bardzo restrykcyjną dietę, gdzie moglibyśmy sobie pozwolić na niektóre produkty, a tak naprawdę katujemy się bardzo restrykcyjną dietą, która niekorzystnie nam wpływa na nasz organizm, a z drugiej strony nieraz podchodzimy zbyt lekko do tej diety i stosujemy zbyt dużo tych produktów, które nie są faktycznie wskazane. Tu przede wszystkim mówimy o eliminacji węglowodanów, czyli właśnie warzyw, zbóż i owoców. To jest tak naprawdę w większości podstawa naszego talerza żywieniowego, dlatego też to jest bardzo ciężkie też podejście, jeżeli byśmy musieli sami sobie z tym poradzić. Tak jak wspomniałam, różne źródła internetu mówią różnie na temat tej diety, dlatego tak ważne jest, żebyśmy tutaj wzięli pod uwagę tą możliwość konsultacji z dietetykiem.
To ja mam teraz takie pytanie praktyczne. Jeżeli ktoś ma problem, zgłosi się, SIBO będzie zdiagnozowane, to tak w praktyce ile trwa taki proces leczenia skutecznego i czy on się wiąże z tym, że ta dieta później jest do końca życia, czy to można jakoś w czasie określić ten moment wyzdrowienia?
Tu przede wszystkim to jest w zależności tak naprawdę od tego, jak będzie rozpisana ta antybiotykoterapia, to jest pierwszy punkt. Ze względu na to, że nieraz jest stosowana przez tydzień, zalecenia gastroenterologiczne mówią, że faktycznie ten proces leczenia antybiotykami powinien trwać około 2 tygodni. Natomiast i faktycznie zazwyczaj, jeżeli pacjenci do mnie trafiają, to z takim leczeniem. Natomiast w przypadku, kiedy mówimy już o diecie, to pierwszy etap tej diety to jest 6 tygodni, maksymalnie 6 tygodni ta eliminacja, a później wprowadzamy te wszystkie produkty i ta reintrodukcja, ten drugi etap prowokacji trwa w zależności od tolerancji pacjenta, bo jeżeli nie będzie pacjent tolerował tych produktów, które będziemy wprowadzać, to ten okres tego drugiego etapu diety nam się rozszerzy i to dość mocno. Natomiast ja zawsze pacjentom powtarzam, że nieraz warto wydłużyć ten okres i się nie przejmować tym, że ten okres tego drugiego etapu diety trwa dłużej niż myśleliśmy, ale ważny jest efekt tego etapu, ze względu na to, że później on jest podstawą do wprowadzenia tej trzeciego etapu, czyli stabilizacji diety, stosowania tych tolerowanych przez nas produktów. Więc nie umiem odpowiedzieć tak konkretnie na to pytanie, jak długo trwa ten proces leczenia. No na pewno kilka miesięcy, to tak z czystym sumieniem mogę powiedzieć. Natomiast to jest bardzo, bardzo indywidualne w przypadku różnych pacjentów.
Ale u części pacjentów te nawyki żywieniowe muszą pozostać na dłużej.
Tak, muszą, ale też bardzo często wychodzimy z tych problemów jelitowych i faktycznie ta dieta jest już taka fajna, dobra, zbliżona bardzo do tej diety sprzed leczenia, więc tutaj też nie można jakby podchodzić do tego tematu, że już do końca życia nie będę mógł zjeść, nie wiem, kalafiora czy brokuła. Absolutnie nie. Nie można podchodzić do tego w ten sposób. Trzeba faktycznie też pozytywnie podejść do tematu i próbować później w tym etapie tej prowokacji, żeby jak najbardziej tutaj urozmaicić docelowo tą dietę.
No i podkreślmy, że to jest dieta indywidualnie przygotowana, to nie jest jakiś schemat jeden dla wszystkich, to niestety wymaga konsultacji z dietetykiem i później interakcji, wymiany tutaj pewnych informacji.
Tak, tym bardziej, że faktycznie ta eliminacja, tutaj tej eliminacji podlega ilość, to jest ilościowa eliminacja zazwyczaj, a nie konkretnego produktu, bo nieraz większa ilość konkretnego produktu może nam dawać objawy, ale już mniejsza ilość tego samego produktu jest tolerowana i można ją jeść.
Dobrze, to było pytanie o diagnostykę, no, powtórzmy, bo to może nie wybrzmiało, czy w tym natłoku wielu informacji warto o tym jeszcze powiedzieć raz.
Okej.
Jeszcze to jest test wykonywany przez pacjenta osobiście, troszkę o tym powiem, bo też te testy znam. Test oddechowy, pacjent dostaje zestaw, tam jest specjalna substancja do wypicia, to się rozpuszcza w wodzie, wypija i następnie w przeciągu odpowiedniego czasu zdefiniowanego, w odpowiednich odcinkach czasowych trzeba wydychać powietrze do przekazanych probówek, zamykać je i to powietrze wydychane jest później poddawane badaniu. Także takie badanie jest troszkę wymagające, bo ono wymaga trochę czasu i spokoju, żeby się spokojnie zaszyć gdzieś z tym zestawem i odpowiednio te próbki powietrza pobierać, wydychać. Trzeba się na pewno bardzo dokładnie zaznajomić z instrukcją, żeby nie pobrać źle, bo wtedy wynik jest nie do końca wiarygodny. I następnie interpretacja tego wyniku to już pozostaje w rękach tego, do kogo ten wynik wpłynie. Tam na tych wynikach zawsze jest wstępna interpretacja, ale tutaj dietetyk czy lekarz, oni wiedzą, jak się z tym wynikiem obchodzić. Czy może Pani coś dodać do tego krótkiego <laughs> opisu?
Tak. Tutaj też dodam tylko jedną rzecz. Jeżeli faktycznie wykonujemy w domu, to też zwracam uwagę na przygotowanie. To co też tutaj przeze mnie zostało powiedziane wcześniej, to jest bardzo istotna rzecz w przypadku dobrego wykonania, rzetelnego wykonania tego badania. W przypadku jak to badanie wykonać, też zawsze jest dołączona instrukcja, tak jak tutaj pan doktor powiedział, i dodatkowo możemy też tą instrukcję na stronie internetowej zawsze placówek medycznych, one są dostępne, jak pobrać taki materiał, żeby było wszystko ok.
I teraz kilka informacji. Ten test można wykonać zarówno u dorosłych, jak i u dzieci. Oczywiście też, aczkolwiek tu u dzieci pewnym problemem być może skuteczność tego wydychania powietrza do tych probówek, no bo to trzeba świadomie pobierać, prawda?
Tak. Tak, tutaj bardzo ważne jest to, żebyśmy, jeżeli chodzi o dziecko, to żeby zwrócić uwagę po pierwsze, czy dziecko ma powyżej 14 roku życia. Jeżeli tak, to można faktycznie wykonać taki test samodzielnie w domu. Jeżeli poniżej 14 roku życia, tutaj laktuloza często jest przeciwwskazaniem do do wykonania tego badania u takich dzieci, ze względu na to, że to jest też środek przeczyszczający. W przypadku dzieci też o małej masie ciała mogą ten efekt przeczyszczający uzyskać, więc raczej tutaj działamy na glukozie, natomiast w przypadku glukozy bardzo często trzeba mieć zaświadczenie od lekarza, żeby taką zgodę od lekarza, żeby móc wykonać takie badanie. Natomiast jeżeli tak naprawdę lekarz stwierdził, że już dziecko może nawet z tą laktulozą wykonać to badanie, to jak najbardziej oczywiście może samodzielnie tutaj z rodzicem wykonać, bądź tutaj dostać się do placówki medycznej na wykonanie takiego badania. Natomiast tutaj, co pan doktor wcześniej też wspomniał, to dziecko musi być współpracujące, czyli musi faktycznie być w stanie ten wydech utrzymać do takiej torebeczki. Ta torebeczka nie jest wcale taka duża, natomiast faktycznie gdzieś tam dziecko musi faktycznie współpracować z wydechem powietrza.
To badanie oczywiście można wykonać, powinno się też wykonać po leczeniu, żeby sprawdzić, na ile skuteczne ono było, prawda, czyli to trzeba się z tym liczyć, że trzeba kilka razy powtórzyć.
Często jest takie coś wprowadzane, albo na przykład po już zastosowaniu diety. Jeżeli są jakieś objawy, to często lekarz też zwraca uwagę, żebyśmy wrócili na takie kontrolne badanie. Natomiast to już w zależności właśnie też od prowadzenia lekarskiego. Ale często faktycznie, żeby skontrolować, czy te całe leczenie terapeutyczne, ta terapia SIBO pomogła, to jak najbardziej taką kontrolę można wykonać i to nam będzie faktycznie dawało informację konkretną, czy już jesteśmy po kłopocie, czy też nie.
Jeszcze tutaj powtórzmy, to badanie najczęściej jest wykonywane osobiście przez pacjenta, no bo to jest pewien komfort. Można je zakupić czy w diagnostyce, czy w Instytucie Mikroekologii mamy takie zestawy, wysyłamy do domu do pacjenta. Natomiast oczywiście w sytuacjach pewnych też można udać się do podmiotu leczniczego, do jednostki, która może to badanie pomóc wykonać, aczkolwiek to jest znacznie mniej chyba przez pacjentów wykorzystywane i popularne. Raczej te badania się wykonuje w zaciszu domowym, bo to chwilkę trwa, prawda? To jednak wymaga jeszcze.
Chwilkę trwa, no i też tutaj ta laktuloza może gdzieś tam pobudzić tam perystaltykę jelit i w przypadku osób, które już wcześniej miały problemy z biegunkami, no faktycznie może bardziej pobudzić jelita do pracy i mogą gdzieś tam być te perturbacje jelitowe. I faktycznie to jest bardziej komfortowe dla pacjentów, a to też 3 godziny to badanie trwa, więc lepiej dla pacjentów zawsze w zaciszu domowym niż na poczekalni spędzić te 3 godziny.